No, serdecznie witam i pozdrawiam wszystkich. Dzisiaj będę prowadził program kulinarny po śląsku. Będę godo po śląsku, czyli mówił. Daniem dnia będą placki ziemniaczane z kapustą. Serdecznie zapraszam do oglądania. Cześć, trzymajcie się. Placki ziemniaczane można robić na kilka sposobów. Ja dzisiaj pokażę przepis placki ziemniaczane z kapustą. Oto produkty. Kapusty jest około czterysta gram. Bekon do smażenia, słonina wędzona, dwa jajka, ziemniaczki pokrojone, ja będę ziemniaki miksował, czosnek, koperek pokrojony, dwa jajka, ser feta, śmietana, olej, Maggi, fajna rękawiczka, dziadek gotuje, proszę bardzo, dla ozdoby, sól, no i pieprz do przyprawienia. No, zaczynam od krojenia cebuli. Oczywiście do tartych ziemniaków. Podstawowy dodatek do placków ziemniaczanych. Nie musi być drobno, bo to tak będzie zmiksowane. No, cebula mamy pokrojono, pójdzie do ziemniaków. Bierzemy się za boczek, za krojenie boczku. Od, zaczynamy od słoninki. Słoninka w kostka. Przypomina mi się, ja mnie babka zawsze brała do Katowic, babcia Wanda, ja byłem małym chłopcem, na placki ziemniaczane, były takie dobre. Moja święta, świętej pamięci babcia Wanda zawsze dobry robiła smalec, bo to mówi: Pietrek, zrobiła ci chleb ze smalcem i, i klopsy. Klopsy karminadle. To była pycha, to były czasy.
No teraz słonina jest pokrojona, jak widać kostka. Teraz kroimy bekon, również kosteczka. Wszystko się będzie fajnie skwarzyć i pójdzie na placki. Ja sobie wymyślił taki przepis, każdy może sobie dać inny dodatek. No ale prawie bekon i słonina pasuje do placków. No, boczek i słonina pokrojone będą czekać na swoja kolej, a my się bierzemy za ziemnioki. No zapomniałem jeszcze o jajkach. Trzeba dwa jajka, żeby to dobrze związało. Do tartych ziemniaków. Jeszcze trochę muszę jajka popieprzyć, posolić nie za dużo, bo sulfet, sulfeta jest słony i boczek. No jadymy dalej. No ja zaczynam wrzucać, wciepować ziemniaki do blendera. Można też utrzeć ręcznie, jak to woli. Mnie jest tak łatwiej i prościej. No jadymy z tym koksem. O. Teraz trochę cebuli, żeby się to fajnie wyferlało, wymieszało. No teraz wciepuję kapusta, która się połączy z ziemniakami, z jajkiem na wyczucie. Wciepujemy trochę cebuli jeszcze. Cebula w sumie cało pójdzie do, do smaku temu daniu. No, wrzucą czosnek, całe ząbki. Wiadomo, że to się zmiksuje. Wciepujemy dalej ziemniaki i ferlomy. No, ziemniaki są już wyferlane, czyli wymieszane. Teraz dodajemy jeszcze składniki. Zapomniałem powiedzieć o bardzo ważnej rzeczy. Przynajmniej ja dodaję dwie łyżki mąki pszennej. Oczywiście jajko wymieszane. Sól, pieprz.
Dużo soli nie, bo tak jak wcześniej godowych. Boczek i słonina, więc ona jest dość słono, żeby to nie przesolić. No i mieszamy to razem. O. No, wymieszane już jest. Jeszcze dodaję koperek, czyli zostawię na górę troszkę koperku. Zawsze dodaję smaku ten koperek. Zresztą bardzo lubię koperek, ale jak to woli. Ja na przykład koperek uwielbiam. No, wciepujemy teraz słoninka. Nie trzeba aż oleju, bo tu słonina jest dość tłusto razem z boczkiem na patelnia. Niech się to skwierczy fajnie. Mogę powiedzieć, że podtrzymujemy śląskie tradycje. U nas niedziela jest święto. Nasze mamy bardzo dobrze gotują. Zapraszają nas na obiad i to się ceni. My też od czasu do czasu zaprosimy, zaprosimy, nie Sylwia?
Tak.
No. Że tak to wszystko wygląda. Mieszkamy na Śląsku. Wszystkie tradycje szanuję. Każdy region jest inny. Prawie placki to nie są śląskie dania, ale się często je te placki tu na Śląsku. No, boczek się już fajnie zesparzył z słoninką. Proszę bardzo. Jest to danie trochę tłuste, no ale jak ktoś nie chce, to nie musi dawać tego boczku. Tu jeszcze chce się pochwalić. To dostałem od wnuków, tak samo ten fortuk fajny na dzień dziadka. Pozdrawiam Marcelek i Olafek, super wnuki. A my jadymy dalej z koksem. No, danie jest trochę, trochę kaloryczne, dlatego boczek cały daję na ręcznik papierowy, żeby to otuścić. Będzie mi tego tłuszczu, wiadomo. No, zaczynam olej wlewać. Na patelnię wlewam troszkę więcej tego oleju. Ja daję olej rzepakowy z pierwszego tłoczenia. Mniej więcej sprawdzimy temperaturę na oko, kiedy to idzie te placki wciepywać. No już próba zrobiono, olej fajnie skwierczy. No i robimy placki. Placki z kapustą. Zrobię taki jeden placek na próba, większy. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Myślę, że to będzie smaczne. Też lubię gotować, ale muszę mieć czas i natchnienie. Wystarczy chcieć.
A placek już jest prawie gotowy, jest obrócony na drugą stronę. Należy pamiętać też, żeby wodę odsączyć od ziemniaków, bo dużo pryska. Zaraz kończymy moje danie. Myślę, że będzie smacznie. Placek jest upieczony, teraz dajmy dodateczki, czyli śmietanka. Proszę bardzo, jeżeli ktoś nie za dużo właśnie, jak to woli.
Tylko nie za dużo.
Skwareczki na to. Tak to wygląda. No. Na pewno danie nie jest dietetyczne, ale myślę, że jest bardzo smaczne. I teraz ser feta, parę kawałeczków. To jest mój taki dodatek. I zielony kopereczek. Proszę bardzo. Na to, na górę. Chyba że ktoś nie lubi koperku, ale ja jak wcześniej, jak mówiłem wcześniej, lubiłem. Tak to wygląda. Wygląda bardzo smacznie. No i robimy próbę naszego dania dla pani ekspert Sylwii. Tak, żeby było wszystkiego po trochu. Proszę, kochanie, skosztuj. Jak?
Bardzo dobre. Placek chrupiący, dodatki też ekstra. Super.
Czyli udało się.
Udało się.
No, to dziękuję. No, kucharz też musi sprawdzić. Zobaczymy, jak to smakuje. Dobre. Nie smakuje w każdym razie. Do tego maszczaneczka. O, Rufik też dostał jedzonko. Smacznego, piesku. Jagnięcinkę, proszę bardzo. O pieski trzeba też dbać, nie Ruficzek? No, proszę. Ładny obiadek masz. Jak się cieszy. No, serdecznie dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że przepis się przyda. Placki z kapustą, z kiszoną kapustą. Jest to bardzo szybki przepis, łatwy. Życzę wszystkim smacznego. Jeszcze raz pozdrawiamy, zapraszam na kolejne filmy. Proszę o subskrypcję. Pietrek podróżuje. Teraz Pietrek gotuje. Cześć, trzymajcie się.